Bo mi...
No, myślę, że się nagrywa.
Dobra, i nagrywa się, dobra. Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w Speedrunners. Jest ze mną Plaga, Admiros i Hadesiak. Ej, weźcie ten...
Było.
Halo, halo.
A Restore to było to, co graliśmy teraz?
A może weźmy tą losową.
Tak.
Losowa jest spoko.
Może weźmy lotnisko.
Ale Restore to co to? A weź może następną. Aha, ej, Admiros, weź jeszcze następną.
No to lotnisko chyba jeszcze zostało nam.
O.
No chyba jeszcze lotnisko zostało, którym nie graliśmy.
No, tak mi się wydaje.
No, a w Bieszczadach już byliście? Podobno jest tam ładnie o tej porze roku.
O, no to lotnisko, na lotnisku nie byliśmy. Szybko, bo zaraz zostaniemy Kevinem.
O nie!
O Boże.
Tam na lotnisku.
Haha!
Na lotnisku będzie dużo skrzynek, czuję to.
Ej.
A, dobra, bo jestem
O!
Kurde.
teraz człowiekiem rekinem.
Ktoś miał chyba fart bogów.
Ło!
Ja miałem farta bogów.
To dobry fart.
A graliśmy na tej mapie? Bo nie wiem.
No i zginąłem, fuck.
Wow!
Graliśmy na tej mapie? Bo nie jestem pewien.
Chyba nie.
Chyba nie, nie graliśmy.
Nie kojarzę tego w ogóle.
Chyba nie, co nie? Ja też nie kojarzę.
No serio, w karton trafiłem.
Jest dużo, dużo skrzynek, bardzo dużo skrzynek. Bo to lotnisko jest, dlatego.
Hahaha! Jesteś naj, najsłabe, największym słabeu, plageuszem słabeuszem. O nie.
Nieprawda. Pa, właśnie cię wyprzedziłem. Z pomocą mojego sojusznika.
Kurde, no miałeś tam, wiesz... Nie!
Haha! I co, tchórzu?
Wow.
Uwaga na dupołapacz.
Przepraszam.
O, żeż ty wiesz co?
Ale cię załatwił.
No nie.
Mi się wydaje, że on nie jest swoim sojusznikiem, tylko tak naprawdę swoim wrogiem.
O, nieładnie,
To jest...
Miałem Bladiego złapać.
nieładnie, nieładnie.
No...
Ja, ja wierzę w to, że on po prostu źle wycelował.
To jest Hadesiak zdradziech... Zdradziecha.
Zdradziesiak.
Za, za dziesięć.
Zdradziesiak.
Zdradziesiak, o.
<laughs> Uhu!
Wow! No nie przegraj tego, bo tu nie można tak, to jest nielegalne właśnie.
Żegnaj! O! O, co się stało? <laughs>
Bloody, o.
Bardzo ładnie. To powiem ci, że było zołnione jak się ma.
To nie?
Tak trochę bym powiedział.
No, poważnie.
Nie!
Też postanowiłem to zołnić.
Ej, wow, zgubiłem się.
Wow! No dobra, aha.
O.
Admiros, graj!
No właśnie gram.
O nie! Wleciałem w T T. Proszę nie zamrażać.
Szkoda tylko, że... <laughs>
O, dzięki! O, chłopie.
Czekaj, co ty zrobiłeś?
Tyś mi...
No kostka lodu się ślizga przecież, no to wiesz.
No. Hej ho, let's go!
Nie, nie, zaczekaj chwilę.
Tak.
Pokażę ci coś.
O, tutaj ten przedrę się przestawiła.
Masz dopalacz, to jest niesprawiedliwe.
Plageuszu, zmarnowałeś to.
No, zmarnowałeś, głupcu.
Nieprawda.
Haha.
To nie było zmarnowanie, to było taktyczne. O, taktyczna rozrzutność po prostu.
A, rozumiem.
No.
Hmm.
Po to, żeby zmylić przeciwnika.
Dasz radę mu sojuszniku.
Bladego.
O kurde, to nie byłem ja? Pomyliło mi
Nie.
To nie byłeś ty.
się. <laughs>
Jak mogłeś się pomylić?
To nie byłeś ty.
No nie wierzę.
Czerwony z czarnym nie rozróżniasz?
To był twój brat niedźwiedź.
No Batman, Batman zmienia kształty czasami, znaczy przebrania.
<laughs>
Ubrania. Uh.
O, w sumie wam pomogłem, na dobrą sprawę.
O, fajna miejscowa, no. Jej!
To nie?
Ło, ktoś mi zamroził!
<laughs> Żegnaj!
No skubaniec! Jak ja w locie gdzieś tam
To z...
<laughs> I, idealnie wyliczenie to było.
oberwałem. Nie, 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 nie. Pan rekin, proszę wygrać. Panie rekinie, bo od czasu do czasu nawet ryby mają głos, także...
Próbuję, próbuję.
Wow.
Hardkorowy rekin ninja.
O kurde, nie, poczekaj. Dobra, pójdę skrótem.
O, dobrze. W sumie czemu nie?
Wow! Rekin co to ugrał? O nie.
O.
Okej.
Co?
<laughs>
Podwójnie go zmiażdżyli.
<laughs> No spoko.
Kogo?
A miało nie być sojuszy.
A nie było, nie, w ogóle nie ma.
No nie ma.
No właśnie nie, w, w ogóle nawet trochę. Żegnaj dupo
Jak mnie
To!
Bladeusza.
złapał?
<laughs>
Jak ten harpun tam uleciał między tymi wszystkimi przeszkodami, nie? O nie.
O nie.
O nie.
Tak.
No,
Nie!
No.
bardzo ładnie.
Dostał drugą gwiazdkę.
Ale masakra.
Nie, nie wierzę w to.
No, niedobrze. Hadesiaka trzeba fokusować, a nie Bladeusza. To, że Bladeusz jest dobry.
Ej, pomyśleliśmy o tym samym.
<laughs> Poszli po te...
Po prostu.
E, a rozumiem, poszliście po bonusy, tak?
Tak.
Tak.
Nie!
<laughs> Ale jesteście głupcami.
Proszę... O
No nie.
To był wasz błąd.
nie, ale schrzaniłem. O kurde. Dobra.
<laughs>
Jak? Dlaczego to nie
Patrz, nie zdążył.
Aha.
zadziałało?
Aha.
Wygrasz to.
Wygram to.
No, już
Wygrał to.
Bardzo ładnie.
wygrałeś.
Jak szybko wygrał.
Tak, tak się wygrywa.
Ale łobuz.
Tak się wygrywa.
Za szybko bym powiedział nawet.
Z, jesteś za dużym łobuzem. Ja cię kręcę, co za
E, punkty?
Hmm.
łobuz.
Odblokowałem mapa.
Ale dobry plan
To za łobuz z ciebie.
Jest.
Mapę?
mieliśmy, nie?
Odblokowałeś? O kurde.
Dobry plan, to rzeczywiście.
Kolejną mapę? Może ciekawe, czy ją
Proponuję w tym
Ej, dawaj te
mam.
meczu
lotnisko, którego jeszcze nie było. Z, albo, ej, co to jeszcze?
No to było lotnisko.
Losow.
Nie, co jeszcze nie było? Pokaż, czego jeszcze nie było.
Losowa.
Losowo.
Losowa jest
No.
A, nie, a, to, a, daj, a daj tą, którą jeszcze nie było, a, Admiros.
najlepsza.
Wszystkie już były.
Naprawdę?
Skończyły się mapy.
A nie, jeszcze jedna chyba nie była, ale...
Jeszcze jednej nie było, dawaj tą jedną jeszcze.
No już za późno. Bo wszyscy wzięli
Ej, a dawaj jakąś może
Teraz to już...
losowo.
mapę tego, yy, społeczności.
O, to jest zawsze jakiś plan.
Mapę społeczności? O.
No.
O.
Eee.
Myślę, że to będą hardkorowe mapy społeczności.
Ej.
To nie?
No, mogą być trochę hardkorowe, mogą być pomylone, kto wie.
No super. Świetnie.
O, cześć.
To... Pla- Plagusie.
Za dobry jest ten Plagus.
Co tam? Hej.
Jak ja? Nie, myślałem, że przeżyję to. Dobra, koniec żartu, ciku.
O nie.
Hmm.
O, ale wykminił to.
O nie.
Za szybko. Za wolno użyłeś, nawet bym powiedział.
Plagusie, wracaj tu, tchórzu!
<laughs> Nigdzie nie wracam.
<laughs>
Koniec tego.
Myślisz, że co, jesteś zdolny? Nic bardziej mylnego!
Hej.
Jak to ty
Jaka tam wojna?
Ja nie wiem, kto to ma w ogóle, także ten.
zebrałeś to?
Ja to mam, czy ty to masz?
No lepiej, żebyś nie wiedział, że ty to masz.
Ja to mam. Jej. O kurde.
Oj, chyba Hadesiak, przykro mi. A może jednak nie?
O nie.
A jednak
O,
O nie.
nie.
załatwił to.
Trochę się tam pogubiłem.
Skąd ty znałeś takie skróty, panie ten?
No.
Grałem tę mapę.
Pyk, pyk, pyk.
Haha! I byk!
Coś tam złapałem, ale chyba nic mu się nie stało.
No chyba nie.
Nie!
Oj.
Uuu!
Uuu.
No, rozegrał to.
Dobrze.
No, bardzo ładnie.
Nie ma, nie ma plag, plageuszu? Nie. Bla, bladeuszu.
Nie no. Biegniemy, biegniemy.
<laughs> Plageusz czy Bladeusz?
Hmm.
To jest ciężka decyzja.
O,
To nie? O, to jest pytanie.
o ale ładnie was tam urządziłem, nie ma co. Kurde.
Tak jest.
Ten rekin tak śmiesznie lata.
No wcale nie, bo on nura daje.
Nie?
No nie, to jest to miejsce chore. Nie, proszę, nie, nie.
Pyk, pyk. No ja nic nie widzę, co to
Tak!
No nie wierzę, ale to jest gówno, ale gówniane
ma być?
Cześć panowie.
miejsce.
Ej, no to było głupie, bo nam kamerę zabrało, nawet nie wiedziałem, gdzie jestem.
Halo.
To było bardzo głupie.
No cóż, nie popełnia się takich błędów na przyszłość.
<laughs>
Go, go, go! Nie no, teraz jakby nie patrzeć, to każdy może wygrać, to nie ma problemu.
Haha!
Yy, powiedzmy, że chyba nie.
Wow. O kurde.
Nie ma tu, chodź tu.
Ale na tej, tej... Na tej dróżce tam wiele się nie stało.
O kurde, dobra.
O nie.
Dasz radę.
No nie. Kto wygra? Ja bym proponował, żeby Bloody wygrał. Co ty na to, Bloody?
No nie!
Żegnaj!
Bardzo ładnie.
Haha!
No, pięknie, o to chodziło.
Rozegrane!
Dobry finał, jakby nie patrzeć.
Ja chyba od, odkąd gramy tylko raz wygrałem. Znaczy zdobyłem raz jeden punkt.
No to dobrze.
No patrz, no co tu się dzieje?
<laughs>
No, no zobacz.
O nie! O nie! Aha, spadłem z powrotem. Nie, świetnie.
No, no, no to... Miejsce po prostu jest idealne.
Uuu, lodzik leci.
Do widzenia! O kurde, jak to się zrobił?
Co? Jak? Co to było?
Ale farci.
<laughs>
M L G.
Fuck.
Ja cię kręcę, ale farci.
Nie dał ci, nie dał ci dupy.
Nie dał mi
<laughs> Nie dał mi
No.
dupy.
<laughs>
Tak się zdarza czasem, no.
Oddawaj dupę.
Nie, nie, nie. Zostaw moją pupę w spokoju.
Prawie dostał kartonem.
O kurde.
O to chodziło.
A!
Tu, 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 tu. Pyk. W ogóle jaka ta w tle jakieś śmiechy. Chłopaki się skupili bardzo.
A!
O, dostał.
Masz!
<laughs>
Żegnaj! No nie!
Żegnaj!
Nie, to było nie fair!
To było.
Znowu!
<laughs> Dobrze powiedziałeś, żegnaj akurat.
Kurde. Znowu to było nie fair.
Kto by się spodziewał takiego rozwiązania problemu?
Piu!
To nie?
Nikt. Oj, co tu się stało?
O!
Co tu się porobiło?
Eee, to było dziwne, to było dziwne, bardzo dziwne.
Bladeuszu.
To jest, byłem ja.
Bardzo, bardzo nieuczciwe.
Jeszcze może powiesz mi, że chcesz to wygrać.
Trochę, trochę zbyt bardzo nieuczciwe bym powiedział. O, no to też było nieuczciwe.
O nie.
Co się dzieje? O kurde, pomyliła mi się postać przez chwilę.
Tak się zdarza czasem. Ale już biegniemy.
Nie, nie biegnijcie, nie.
No, więc spokojnie. O nie, dobra, koncentracja.
<laughs> Koncentracja jest bardzo ważna.
Wiedziałem, że to, to jest to miejsce.
Ha!
Udało mi się.
Pyk, pyk. O nie!
Hadesiak popełni błąd i zginie teraz, chyba.
O nie!
Uuu, udało się, pięknie.
Nie, Plaga popełni błąd.
Nie.
Ło, no serio? Nikt mi nie otworzył przejścia, dlatego.
O chuj.
Super, super prędkość.
No bo nie
Niedobrze.
Dobra.
jesteśmy tacy, nie otwieramy przejść.
Moc wiertła!
No nie.
Uuu.
Dawaj. Go, go, go.
Tam górą. Ciekawe, kto tędy górą czy
No w końcu muszę.
Ło.
kiedykolwiek szedł, co nie? Chyba nikt.
No chyba ciężko jest tam przejść górą. Mam wrażenie.
No chyba tak.
Niejasne.
Dobrze, moc
Pyk.
Haha!
wiertła.
Jaki Unixa zrobiłem?
Moc wiertła, patrz.
O, zaczyna się troszkę zwężać.
To już jest problem.
Ale nie dla Bladeusza. Hadesiaku, niestety przykro mi. Zniszczę cię, zniknij!
Ło, a rakieta goni.
Gin, Hadesiak, nie!
Ona mnie goni.
Co?
Nie!
Co to było?
Ale to było chamskie, ja cię kręcę.
Wygrał znowu.
No niewiarygodne, no, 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 i tak coś odegramy jeszcze.
Ja cię. Ja cię.
Tak się gra, panowie.
Ej, dawaj, tej, Admiros, dawaj jakąś mapę społeczności.
Ech, ciężki oddech.
E, tu się chyba...
Ja nie wiem, jak się łączy mapy społeczności.
Aha, nie wiesz.
Nie mam pojęcia.
Dobra, no dobra, to grajmy losówkę dalej, lecimy.
Okej.
No to losówka. Jolo.
Jak to się mówi?
Pyk, pyk.
Jol, jol, jolo, czyli jolo, jolo.
Można? Można.
No to teraz już nie macie żadnych szans, ponieważ mam nową taktykę, nazywa się śmierć.
Nie grałem na tej mapie w ogóle.
Dobra nazwa. Ciekawe, co oznacza.
O, to jest moja ulubiona mapa, uwielbiam ją.
To jest, to jest tęczowa mapa śmierci.
O.
To jest tęczowa mapa Bladeusza.
Jak się w to gra?
A no, klawiszologia jest ci znana chyba.
No, no wiesz, no.
<laughs> Chodzi o to, Hadesiak, że ogólnie musisz y, jakby zgubić resztę, co nie?
To jest moje miejsce, bo to jest podwodne.
O to chodzi tak mniej więcej. Że po prostu jak oni będą już za obszarem, to wtedy jest super, a
Mówisz?
O nie, kartony!
jak nie, to jest gorzej.
Rozumiem.
O nie.
Ej, poczekacie na mnie, przyjaciele.
Królewna Hanka mnie nie, nie chciała oszczędzić.
Rekin powrót do zoo.
Uważajcie na lewa, bo on gryzie.
Leweł?
No, level.
Leweł?
Leweł, no tak.
A nie jest takim lewym lwem trochę?
Nie, jest prawym.
Prawy lew?
To jest prawy lew. <laughs>
Prawy do lewego. Wracaj, kolego.
Ale kto...
Nie wierzę, że jestem pierwszy.
Uh, bo nie jesteś, tylko złudzenie optyczne.
To nie?
Ło, ale ktoś tam rozkartonił nas.
Nie!
Żegnajcie!
Proszę,
Wow.
Chyba jednak nie.
nie, nie! Dobra, zginąłem, fuck.
Jednak tak nie, nie, nie pożegnałeś nas tak do końca.
Boże.
To nie było łatwe i nie było
Kurde.
Uhu!
fajne.
Co za emocje!
O kurde.
Chorzy ludzie.
Nie ma żadnych emocji.
Emocje większe niż grzyby!
Niż grzyby. Grzyby są
<laughs>
No nie!
duże, ale emocje są większe.
Ale was załatwiłem!
Tak się nie robi.
I na jakieś osiągnięcie na jakieś zdobyłem.
Bladeuszu.
I żegnaj!
Nie!
<laughs>
Turbo!
Nie!
Ale pięknie to załatwione
Wow!
Ale
było.
Bardzo, bardzo
turbo, turbo jeta
Plageusz mistrz świata.
nieuczciwe.
użył tam, nieźle.
Komuś telefon zadzwonił, czy mi się zdarzało?
Może
Nie, nie, nie.
Dobra.
tak być, ktoś tam rzucał jakby, nie wiem dlaczego, ale...
A! <laughs> Dobra, dobra, zająłem się
No.
Powinniśmy poczekać na niego.
telefonem. Zająłem się
Nie no, wiesz, że z
Nie, no
telefonem, ale już,
youtuberami
co ty.
już, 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 wyciszony
to tak się nie robi.
E, tak.
telefon, spokojnie. Bez obaw. A, jakiś
Kula
Ej.
alarm, jakieś powiadomienie.
śmierci!
Jakiś ten i jolo.
O nie! O, skróty mogłem pojechać, ale głupek.
Mogłeś.
Ale głupki czem...
No i znowu przegrałem, kolejny raz.
Głupcem jesteś.
No to nie jest mój dzień.
Biegnij! Biegnij szybciej!
Zaczekaj na mnie!
No. Nie.
A, dzięki.
Bardzo ładnie.
<laughs> Co to za stukanie do drzwi?
Co to było? Kurde.
Proszę, nie, to się, proszę się nie dobijać.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Co to było?
Admiros, to ty znowu zamykałeś tego.
Eee, zamknąłem kota w drzwiach, poczekajcie.
Co?
Co?
<laughs>
Tylko tu się nie...
Bo ja w głębi duszy jestem dobrym człowiekiem.
Dobra, dobra, już jestem.
Tak.
Dużo mi ominęło? Powiedzcie.
No nie!
Wow, no niewiele właściwie, wiesz, bo oni dalej się ścigają.
Ale się udało.
Nie mów, że to jest cały czas ta sama jedna runda.
O kurde, to jest takie wysokie?
No tak.
A, no faktycznie, lol.
Uff.
O kurde.
Ja tu, kurde, nie mam nawet...
Tak to!
Kurde!
Te kartony jeszcze tam rzucił na koniec, nie?
Nawet, nawet nie mam czym zapisać.
Ale ci się udało teraz.
Hardcore.
Dobre, dobre miejsce na start.
Kurde, nie mogę.
No, rzeczywiście.
Moje ulubione, bym powiedział nawet. Bardzo, o, no.
O nie!
Tak, no, tak właśnie zginąłem.
Jak mnie zmaścili, no wiesz co? Patrz, wyjaśnili nas na samym początku, nie?
<laughs>
Mam długopis.
No bo ja myślałem, że tam Bladeusz jest.
Bardzo nieładnie.
Niestety.
A jak mam długopis, to jest dobrze.
<laughs> Jak mam długopis, to jestem.
No.
Hardkorowo już.
<laughs> Nie, trzeba będzie wykonać małe, małe
<laughs>
To nie może tak być.
cięcie, co nie?
Bardzo, bardzo ten.
Kurde, nie wyszło.
To ci nie wyszło.
Zemszczę się.
Okej.
O nie.
Oj.
Kurde, zemściłem się i zaraz się zemszczę.
Tak jest.
Dobra, po tych kartonach.
Chyba się nie zemścić niestety.
Ja niewiarygodne. O nie, fokusujemy teraz Hadesiaka.
Jak to? Halo, nie ma.
<laughs> Łapać go, tchórza.
Gdzie jest?
Go, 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 go. Czemu jestem taki powolny?
Dobra, w końcu muszę, w końcu muszę wygrać, co nie?
Co to jest?
Bo to...
O kurde, nie
No.
To Hesiara.
zauważyłem tego.
Ile to można przegrywać?
Ale gówno.
Pozbo- po, pozbądźmy się Bladeusza.
Właśnie. To jest... O nie. Sunę sobie jak lód. Bo jestem lodem.
Mówisz, żeby się pozbyć Bladeusza? Żaden
No.
Wow.
problem.
Pozbyli się mnie, faktycznie.
<laughs>
Nie wierzę.
Wow.
Zniszczcie Hadesiaka, łobuzy.
Nie. Proszę poczekać.
Ej, Admiros, bierz go jego szczękami.
Jego szczękami mam go wziąć? Okej.
Bierz go! Ale zrąbałem.
Nie! No nie.
O nie.
Ej, Plaga, jak tego nie zrobisz, to ja cię zdenerwuję się bardzo.
Nie lubię tego miejsca, po prostu nie lubię.
Nie no, ha, Plaga, ty głupcu!
Nie. Nie.
No, właśnie.
Ale ty jesteś, Plaga, jesteś, jesteś głupciu,
Wow. Przegrał.
Ale wygrał, ale tam wygrał.
głupcaskiem.
Nieprawda. Cały jeden punkt. O nie.
O.
Ja się już rozgrza- rozgrałem, panowie, no.
No, rozgrzałeś się troszeczkę.
Co to jest ten?
Ro rozegrałeś się.
Ej, daj, daj, dawajcie lotnisko teraz.
Ale już
Było.
Lotnisko?
było, było lotnisko.
Oj, czekajcie, bo
Dawaj lotnisko, jeszcze raz.
No ja go nie
wyszedłem.
Bo jak nie grałem chyba na lotnisku chyba.
mam nawet jeszcze.
Tak mi się wydaje.
Weźmy jakąś beginner mapę, co nie?
Chodźmy na lotnisko.
<laughs> Beginner.
<laughs>
Beginner mapę.
A na lotnisko to kto pójdzie?
No dobra, no dobra, no to macie to lotnisko.
Ja nawet nie mam lotniska jeszcze, hopie.
Po raz kolejny.
Lotnisko to wiesz, ja też mam w mieście.
No ile można, ile można lotnisk mieć?
<laughs>
Jedno
No.
No bo widocznie nie wybudowali w twoim mieście jeszcze.
wystarczy.
Właśnie, bo to jest gra inteligentna, jak wybudują, wybudują w mieście, to ci się odblokuje.
Aha.
Ła! Mam was.
Wow. Ładnie pomrożone. Pa, para, pa, pa,
I co,
Wow, ale tam
pa,
mu nie mówcie, że
skoczyłem.
pararara.
na niej graliśmy, my nie graliśmy na niej.
Na pewno.
Iu.
Graliśmy na niej. Proszę cię, Blady.
Wow. Co to było za mistrzowskie zagranie tam?
No nie, czemu zawsze ja muszę odpadać? Nie lubię tej gry.
Nie dałem rady. A dobrze szło. Dobra, zabij
Chodź, Plagiusie,
Wow, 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 wow.
Hadesiaka, Plaga, bo to jest...
chodź.
Wow, dzięki.
Co on zrobił?
Ło, co ty, Hadesiak? To było dziwne.
Ej, fuck.
A.
Popełniłeś błąd, Hadesiaku.
No to było po prostu przyjacielskie zagranie takie. Tak, tak, tak robią kumple.
No, Plaga też ma przyjacielskie zagrania, zawsze.
Jej.
Co tu się robi?
Wow, no nieźle.
Plaga, nie bądź takim tchórzem, biegnij szybciej.
No, no.
Nie krępuj się.
To tchórze biegają powoli przecież, nie?
<laughs>
Oj.
Dobra.
Uh, cześć.
Po co ja ci pomagałem?
Ale zaś...
Po co to, po co to
Wow, co
Bo jesteś
było komu?
to było za zagranie?
głupcem.
O nie!
Plaga, ty też zresztą.
O kurde.
<laughs>
Te kartony wcale nie pomogły. Dzwonię do Hanki.
Nie, to ja dzwonię do Hanki, bo przegrywam.
Pożyczę od was trochę. O nie.
Pyk.
No,
O kurde.
Dziękuję.
nawet bomby nie umiem uruchomić dobrze. O, wszystkie kartony zgarniam.
Nie, no to, to zdarza się tak.
Admirosie, dasz radę.
Pyk, pyk, pyk.
Dzięki, dałem radę.
Dał radę. Co to było?
<laughs> Hadesiaku, głuptasku.
Ja to nie, nie rozumiem, co tam zaszło w ogóle. O, dzięki.
Co to było?
Haha! Uratowałem ci dupę, Plagusie.
No, no.
Hmm.
O nie. O nie.
Plagusie, dasz radę.
No, no.
Ale, ale to nie siadło. O nie.
Dał radę!
Żegnaj!
Dał
Chodź
O nie.
radę!
to.
Dał radę!
Kartony mnie uratowały.
Mówiłem, że da radę.
A mnie pognębiły.
Kupienie pełne. Uh.
Dawaj, Plagusie, dasz radę.
Pewnie, że tak.
Pan, pamiętasz, jak ci uratowałem wtedy?
Wow. No oczywiście.
Nie zmarnuj tego.
Do widzenia, Plagusie!
Wow. Nie ma tak. Ja jeszcze się trzymam. Zaraz za tobą jestem.
Trzymaj się, ty wiesz, co możesz.
O, no okej.
Jest!
<laughs> Trzymałeś
Zrobiłem się!
To jakby nie do końca się trzymałem.
się, ale trochę słabo.
<laughs>
Słabo,
No, tak jakby nie do
Słabo się
słabo.
końca.
trzymałeś.
W złą stronę był wyścig trochę.
Dobra, to jest, to jest czas na mnie teraz. Zaraz się uda.
Dobra, teraz zobaczymy, co zrobi. Nic bardziej mylnego!
Aha, przewrócę się, no spoko.
O.
Nara! Oj.
<laughs>
Co było? Tak właściwie to ja nie wiem, co się stało.
Jesteś naj... Jesteś najsłabszym wojownikiem, jakiego znam, Hadesiaku.
No w końcu.
O nie!
Ale ja pomagam przyjaciołom po prostu.
O nie!
No i tłumacz tak to sobie. O nie!
No tak.
Poczekaj, zaczekajcie, pomyliło mi się. <laughs>
O. Zaczekajcie, bo mi się pomyliło.
Dobra, nie ma, nie ma zaczekajcie, ja w końcu chcę wygrać.
Dobra, dobra, okej, Admiros, ty możesz.
Albo przynajmniej nie być ostatnim.
Ale najpierw.
O!
O.
No serio?
Ło, dzięki za zamrożenie.
Co za zamrażanie?
Dawaj, Admirosie, wierzę w ciebie.
Na pewno mi się uda.
Uh.
O, łapaczka dup, świetnie.
Biegnij! Biegnij. O, te
Oj.
Łapaczka dup.
kartony. Po co do komu w ogóle?
Łapaczka dup cię uratuje.
Widzieliście, że w tych kartonach coś kiedyś było
Na pewno.
Nic ci nie da,
trzymane?
I nurek.
łapaczka.
<laughs>
Jej!
Ała.
O!
Admirosie, to zaraz jest ten moment.
Co? Aha.
O nie! Nikt, nikt nie poleciał na turbo. To było dziwne.
Łap Bladeusza!
No, co?
Ło, no serio? Co to było?
To jest, to jest oszustwo.
<laughs>
Oszustwo, nie wierzę w to po prostu.
Drugi raz wygrał w tym samym momencie.
Dobre. No, widzisz, trzeba było mnie łapać, póki mogłeś, ten, Admirosie.
Ja nie miałem właśnie. On cię połapał.
Patrz, nic nie wziąłem. O kurde.
O, pomrożone wszystko.
Dobrze, się uchroniłem przed.
A, ja zostałem na końcu. Nie, miło bardzo.
Nie, nie, spoko, spoko.
<laughs> Spoko.
Nie ma sprawy.
No nie!
O.
Ej, Admiros! Hadesiakiem musisz wygrać. Co jak co, a ten Admiros, ale są pewnie granice zdrowego
No, jasne. No.
O!
rozsądku. I tą granicą Jest honor.
Jest Hadesiak.
Jest Hadesiak.
<laughs>
<laughs>
Honor granicą rozsądku.
W sensie...
Wszystko się zgadza.
No, wiadomo o co chodzi.
O.
O, no na pewno, na pewno.
Ej, Admiros, pomyliło ci się, nie tak się wyścigi wygrywa z...
Patrz, patrz, jeszcze się zatrzymał, pa.
Tak, no bo ja wiesz, ja, ja jestem koleżeński.
Jasne, jasne, po prostu jesteś słaby.
No, jeszcze, jeszcze bardziej chcę go tutaj upokorzyć, to o to chodzi.
<laughs>
Nie?
Nie, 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 po
<laughs>
Nie daj się zwieść, Admirosie.
prostu Hadesiak jest słaby.
Eee.
Oho.
Patrz, jak ci zniszczył.
Pa.
Uuu!
I rakieter. Mm.
Szybko uciekaj od niej!
No nie!
O, w mordę.
<laughs> Chciałem ją zęby złapać. <laughs> Ale się nie udało troszkę.
Rekin mógłby złapać zęby, bo on ma dużo zębów, nie?
No właśnie, ma mega dużo zębów. Podobno
Oho.
Fuck.
kiedyś miał tyle... O, teraz jest twój moment.
To chyba już nie. Myślałem, że to już finał.
Czy to już jest ten moment?
Nie dał się.
Rekin to skacze jak delfin trochę.
Kacz! Ach, nie wykorzystałeś potencjału.
Nie, no co to było?
<laughs>
Nie wykorzystałeś potencjału.
To jest...
Nie, nie teraz, Admiros. Wykorzystaj dobry moment. Teraz! Nie teraz, te, teraz.
Teraz! O, prawie się...
No, to nie był dobry moment.
W sumie to mu pomogłeś, nie?
To, to był słaby, to był słaby moment.
Co? Co nie wierzę po prostu.
Wiesz co, wiesz co, Admiros, a liczyłem na ciebie, naprawdę.
No nie.
Cały hajs postawiłem z YouTube na ciebie i
Ale e,
Za dobrzy
co?
gratulacje Admirosie, naprawdę.
jesteście, za dobrzy jesteście w tą grę.
E...
No nie, co to postawiłem kilka skrzynek.
No, dobrze mi poszło.
Wow, te skrzynki.
Za karę teraz
Halo.
Dzień dobry.
będziesz ostatni.
O nie, o Admirosie.
Gdzie ta skrzynka wpadła w ogóle? O nie!
Tak, tak. On, no co?
A co to jest na górze tutaj takie śmieszne?
No serio? Dwa razy dostałem kulą.
No serio?
Ej, ale patrzcie, Admiros się rozkręca.
<laughs>
No bo Admiros.
No bo, no bo ja nie, nie pamiętałem sterowania.
O kurde, nie, nie!
Wow.
Zaczekajcie chwilę na mnie, dobra?
Nie?
Pokażę wam coś, jak poczekacie na mnie.
No jasne, jasne.
Jasne, jasne,
Pokażę
Jak zawsze.
jasne.
wam coś! Pokażę wam prezent!
<laughs>
Wow.
Jasne, jasne, już nie da mi się nabrać na twoje sztuczki.
Go, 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 go. Dzięki.
Nie będziecie już, nie będzie już prezentów na święta.
Spoko, plaga. <laughs> Nie będzie.
<laughs> No.
Nie ma, ni nic nie będzie w ogóle.
O, będą skrzynki.
<laughs>
Będzie ten, płacz i zgrzytanie zębami.
No, a już chciałem się wam z, z wami subskrypcjami podzielić, ale nic z tego.
O, i śmierć po raz kolejny.
E, e, przepraszam.
<laughs>
<laughs>
Wow.
Yy, no dobra, może z, z następnym razem.
<laughs> Nie będzie już następnego razu.
No serio?
O!
Po co ja skakał?
Wiesz co, Plage, Plageusz, błagam cię, bo zawsze dochodzi do takiej sytuacji, Hadesiak wygrywa. Nie zrób tego.
Prawda. Wydawało ci się, to było kiedyś.
No.
Teraz jestem innym gra... O.
Plageusz, jesteś nobem.
Nie! To nie jest dopingowanie.
<laughs>
Przeszkadzanie bardzo.
O fuck!
Dobra, zniszcz go!
To jest motywacja przez krytykę.
Teraz! Użyj turba! Tak jak cię uczyłem w domu, szybko!
Wow, leć, leć, leć.
<laughs> To nie jest tak, jak cię uczyłem w domu.
Nie!
Jej, świetnie.
Jest! Jest!
No nie wierzę.
Bardzo ładnie.
Dobrze,
Ja zero, zero, po
Ja się zaraz rozdupiam.
w końcu, w końcu, w końcu się mnie nie
prostu zero.
Obroniłem.
zawiodłeś. Chociaż raz wygrałeś.
Obroniłem tą rundę po prostu. Kurde, to jak bociany lecą. Ja pierdzielę.
Bo my jesteśmy, ogólnie rzecz biorąc, zanim zaczęliśmy biegać, nazywali
Bocianami. <gasps>
Byliśmy bocianami.
nas bociany.
Ło w mordę.
<laughs>
Tylko to widać na tym załączonym obrazku właśnie.
Ja i mój brat Bocian. Co autor miał na myśli?
Bocian.
Ta, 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 ta.
Ej, Bloody, ale ty nie możesz wygrać tego.
Bo jestem spokojnym człowiekiem.
Fuck.
No, no, znajomi mówią na mnie Batman, ale tak naprawdę.
Mm.
<laughs>
Bloodman.
Nie, no to ten. Wszystko się zgadza, rzeczywiście.
Ej, poczekajcie na mnie, ej, chwileczkę.
I...
Dobra, nie to nie, sam sobie poradzę.
O nie. O nie.
O nie, o nie, o nie!
O nie.
Tylko ja przetrwałem.
Dobra, Admiros!
Panie Rekin, musi pan to zrobić.
Jesteś rekin, podróżnik, szybko załatw go, zniszcz go teraz! Ej, ale ty jesteś głupi, powinieneś użyć tej linki. Teraz zniszcz go!
Świetne zamrażanie. O!
O!
Nie do końca wiem, co tam zaszło.
Szybko! Zniszcz go! Wyobraź sobie, jakby to była twoja przekąska obiadowa!
Tak.
Nie, to nie tak!
<laughs> Ale achievement dostałem, bo ja robię achievementy, wiecie.
Nie o to chodziło.
<laughs>
Achievementy, no wszystko.
Rozumiemy.
Wiadomo.
Ale żeś...
No i dupa.
No nie wierzę, zawsze to
E,
<laughs> Nie mogę.
samo, zawsze to samo.
trudno się mówi.
Zawsze to samo.
No.
Wygrał znowu.
No dobra, i tym akcentem... Tak sobie myślę, ile to jest levelów maksymalnych, jak myślicie? Nie
Bardzo
Nie, nie mam
wiadomo.
dużo.
pojęcia.
I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Dużo.
Elo, elo!
Hello.
Hello!
Hello, hello. <laughs>
Wow.